Jest? Dobrze. Witam wszystkich Państwa, którzy chcieli nas obejrzeć, żebyśmy mogli otworzyć przetarg na zadanie pod nazwą Remont dróg gminnych numer 130 112 W oraz drogi 130 113 W w miejscowościach Stara Brzuza, Filipówka. Gmina Borowie tę inwestycję chce wykonać w 2020 roku. Znaczy zabezpieczyła środki w wysokości 1 045 000 na wykonanie tych dwóch kawałków dróg. Do godziny 10 wpłynęły nam trzy oferty. No i przystąpimy do otwarcia po kolei. Pierwsza oferta, firma Fedro spółka z o.o., siedziba Osiec, ulica Kolejowa 1.
13 dwójka.
To będę czytał, to dodatek jest. I tak, firma Fedro wykona te zadanie za kwotę brutto 656 773 zł i 26 groszy i dała 60 miesięcy gwarancji. Dobrze.
Termin wykonania
Termin wykonania to tam był, tak.
31 sierpnia.
Tam był narzucony 31 sierpnia 2020 roku. Dobrze, oferta numer 2. Ofertę numer 2 złożyło konsorcjum Przedsiębiorstwo Dróg Drogowych i Mostów spółka z o.o. Mińsk Mazowiecki oraz partnerem jest firma Altor spółka z o.o. A siedziba, zaraz zobaczymy. Altor też Mińsk Mazowiecki, ulica Kolejowa 28 i daje 60 miesięcy gwarancji.
Zaznaczona to dwójka w ofercie.
Tak.
To jedynka, dwójka.
I trzecia firma, konsorcjum również. Poczekaj, jak to tam jest dokładnie? Nie, taki tu jest na pieczątce. Dobra. FHU Brukbud Piotr Skoczek, Przedsiębiorstwo Robót Drogowych w Otwocku spółka z o.o. Czyli tak, pierwsza firma PHU Brukbud Piotr Skoczek, a druga Przedsiębiorstwo Robót Drogowych w Otwocku pod tym samym adresem Celestynów, ulica Nie. Pogorzel, ulica Świerkowa 31.
Dobra.
Wykona zadanie za kwotę 564 079 zł i 23 grosze. Udzieli 60-miesięcznej gwarancji.
Czyli ta ostatnia firma najwyższa.
Czyli najkorzystniejszą ofertę złożyła firma, znaczy konsorcjum firm PHO Bruk-Bud Piotr Skoczek i Przedsiębiorstwo Robót Drogowych w Otwocku Pogorzel. Obydwie firmy mieszczą się w Pogorzeli, ulica Świerkowa 31. Na tym kończymy. Dziękujemy bardzo.
Nie.